16 rozdział Księgi Apokalipsy opisuje 7 ostatecznych plag, które mają spaść na ziemię. Szóstą plagą jest wyschnięcie rzeki Eufrat. Jednak musimy pamiętać, że Apokalipsa to księga symboli. Zatem co kryje się pod symbolem wyschnięcia rzeki Eufrat? Zanim spróbuję odpowiedzieć na to pytanie, pozwólcie, że najpierw przeczytam tekst, który będziemy omawiać. A szósty wylał czaszę swoją na wielką rzekę Eufrat i wyschła jej woda, aby można było przygotować drogę dla królów ze wschodu słońca. I widziałem trzy duchy nieczyste, jakby żaby wychodzące z paszczy smoka i z paszczy zwierzęcia i z ust fałszywego proroka. A są to czyniące cuda duchy demonów, które idą do królów całego świata, aby ich zgromadzić na wojnę w ów wielki dzień Boga Wszechmogącego. Osobiście uważam, że ten fragment Księgi Apokalipsy nie dotyczy fizycznej rzeki Eufrat w Mezopotamii. Dlaczego? Ano z tego prostego powodu, że Księga Apokalipsy opisuje pewną duchową rzeczywistość w czasach końca i żeby ją opisać, niejednokrotnie zapożyczam motywy ze Starego Testamentu. Trzeba pamiętać, że nad starożytną rzeką Eufrat leżało potężne miasto Babilon. I zwróćcie uwagę, że Apokalipsa mówi o Babilonie. Jednak nie mówi o tym starożytnym Babilonie, ale o eschatologicznym Babilonie, o duchowym Babilonie. Skoro jest mowa o duchowym Babilonie, zatem i rzeka nie może być fizyczna, ale również symboliczna. No dobra, dobra, czyli co w końcu kryje się pod tymi symbolami? Dobrze, że pytasz. Apokaliptyczny Babilon to inaczej ogólnoświatowy system, rząd religijno-polityczny, który w czasach końca będzie starał się zaradzić problemom świata. Jednak będzie starał się to zrobić w bezbożny sposób, mianowicie będzie chciał odwieść ludzi od przestrzegania Bożych przykazań. Starożytna rzeka Eufrat zasilała Babilon. Bez Eufratu nie ma Babilonu, bez Eufratu Babilon ginie. Zatem co kryje się pod symbolem rzeki Eufrat, która zasilała Babilon? Co w czasach końca będzie zasilać ten ogólnoświatowy rząd religijno-polityczny? Kiedy czytamy 17 rozdział Księgi Apokalipsy, to tam dowiadujemy się, że pod symbolem wody kryją się ludy i tłumy i narody i języki. Zatem ten apokaliptyczny Babilon, ten ogólnoświatowy system religijno-polityczny będzie zasilany przez wszystkie narody i niemalże przez wszystkich ludzi. Dlaczego? Ponieważ tam ludzie będą widzieć ratunek dla tego ginącego świata. Jednak ci wszyscy, którzy będą pokładali swoje nadzieje w tym apokaliptycznym Babilonie, będą musieli się gorzko rozczarować. Oni będą mieli nadzieję, że ten duchowy Babilon uratuje ten świat przed nadchodzącym kryzysem, że ochroni go przed spadającymi plagami. Jednak ludzie, kiedy zobaczą, że na sam Babilon będą spadały plagi, zrozumieją, że coś tutaj nie gra i będą dystansowali się do tego systemu. Wtedy ta symboliczna rzeka wyschnie. Ludzie przestaną wspierać Babilon.
Diabeł oczywiście będzie starał się ratować sytuację i czytamy, że wyśle trzy duchy nieczyste, duchy demoniczne, żeby zwodzić ludzi, aby utrzymywać ich jeszcze w tym kłamstwie i zwiedzeniu. Być może będzie to moment, kiedy sam Lucyfer przyjmie postać Jezusa, uda się do przywódców narodów i będzie ich przekonywał, że wszystko jest pod kontrolą, że wszystko jest na właściwej drodze i nie mają się czym martwić. A jedynym problemem są ci, którzy chcą dalej być wierni Bogu, Jego przykazaniom i którzy sprzeciwiają się tej ogólnoświatowej jedności. Ale jeżeli tylko ich się pozbędziemy, to wszystkie problemy znikną i jeżeli oni nie chcą się podporządkować, to w takim razie trzeba ich wyciąć, bo to jest droga do tego, żeby na świecie zapanował pokój, harmonia i szczęście. I kiedy będą chcieli zrealizować swoje plany, przyjdzie prawdziwy Jezus i pozamiata.